In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I fell hard.
Aleksiu!
I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars.
Chodź, zobacz, co tu mama ciebie nagrywa, pomachaj.
Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons in your dreams, making them more fun.
No widzisz, bo tam leją Bartkowi podłogę, wiesz? No my już mamy wylane, bo nas już wylali.
Yeah. And if you wanna run away from the
Cześć, cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu. Zaczynamy dzień na, u nas na budowie. Przyjechaliśmy się spotkać z panem od sufitów, pana jeszcze nie ma. E, pana, ale już właśnie, o, widzę, że dzwoni, że jedzie. Także czekamy. A dzisiaj, słuchajcie, tak bardzo spontanicznie to wyszło. Normalnie w piętnaście minut, że właśnie na Aleksa Drzemce pojedziemy do Człuchowa, do tego zoo. Takie, to jest takie najbliższe tutaj nasze zoo, małe zoo, ale no jest sporo fajnych zwierzątek, że dzieci mogą sobie pooglądać, także jeszcze właśnie teraz mamy tutaj to spotkanie i stąd od razu pojedziemy do tego Człuchowa. Ostatnio miałam pokazać Wam dom z zewnątrz i nie pokazałam, dlatego teraz jak gdyby pokazuję. Taki mamy kolor elewacji, bo już mamy elewację, ona jeszcze, jeszcze będą niektóre części malowane na kolor troszeczkę ciemniejszy, dlatego że tak jak, jak gdyby jak mam w projekcie, tak będę robiła. O, tu już prawie to wyschło. Tu mieliśmy, słuchajcie, wczoraj kopaną studnię i jest puszczana woda i było tutaj wczoraj takie jezioro, a dzisiaj, przez to, że jest sucho, to tutaj już prawie nic nie ma. Zobaczcie, bo tutaj lała się woda. Ogólnie lała się całą noc, jeszcze będzie się dalej lała, ale no masakra, jak to szybko wyschło. No ale tak jak mówię, jest susza. E, robią u naszych sąsiadów, czyli u Mariki i u Bartka, wylewają im teraz podłogę. Nam już wylewali, ale też właśnie musimy do nich iść, żeby przyszli coś nam jak gdyby wytłumaczyli a propos lania tej podłogi. Alanku, nie brudź się. No i tyle. Cześć Aleksiu, pomachaj. Kto tu jest? Zobacz. Tatu, co masz? Kawałek pianki? No nie trzeba, nie trzeba. Nie trzeba, chodź. Alanku, zostaw, bo on też chce to robić.
Uwieczniamy naszą budowę w trakcie powstawania domu. Już teraz jak już obiją tymi płytami do końca, to już wchodzi ekipa na gładzie właśnie. A tutaj właśnie będzie sufit napinany, dlatego tutaj nie będzie płyt. Elektryka u nas też jest już rozłożona.
Brakuje, ale żeby wiedział właśnie jaką
Dzień dobry.
zostawić.
Konstrukcja drewniana, bardzo dobra. Dzień dobry panowie.
O.
Alanku! Pomachaj, ja cię nagrywam. No, robisz mu, robisz mu zdjęcie, bo on chce zdjęcie.
O, a tam jest drugi wagonik. Czekaj, zobacz, jaki tam jest wagonik fajny. Tam i z powrotem.
Panie Aleks! Hej! Oj, okularki spadły. Założyć? Na główkę? Proszę bardzo. Panie wakacjuszu. Super. Idziemy teraz patrzeć na zwierzęta. A, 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 a.
No,
O, chodźcie, staniemy tu, zobaczymy, czy to nas ochlapie. No ja wiem, czy to
to było wcześniej to?
To było, ale to nie. No czekaj, zobaczymy, bo dziewczyna będzie jechała.
No jak dziewczynka będzie jechać, zobacz. Nie ochlapie nas to?
Nie wiem właśnie. Nie ma wody, no.
Aleksiu, idziesz na to?
O matko!
Trzymaj się.
O, sorry.
Nic się nie stało. <laughs> Trzymaj się.
Nie może doczekać, co?
<laughs>
No to fajne, nie?
Nie! Czy będziemy mogli?
Idziesz zrobić zdjęcie Krzyku tam z tyłu?
Gdzie?
Państwo tam będzie wjeżdżał, wiesz?
Patryk, podaj jemu.
Ja, ja zapłacę, ja.
Alanku, dobrze? Teraz ty?
No, teraz ty patrz. Najpierw chłopak, później...
Misiu, w porządku?
U, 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 no.
Gdzie one poszły?
Jak się w ogóle nazywa, ty? Makak japoński.
Makak.
No i to malutka.
Zobacz, góry.
Ale mała tutaj jest.
A ty widziałeś?
No widziałam.
Czyli mama jej tutaj jest, ona pije sobie od mamy.
Mhm.
No, słodka była, co?
Baran leży. Zobacz, ale się może tak. Się nie boi w ogóle, co?
No wszystko one są oswojone z ludźmi. I o, i o, i o.
Zobacz dalej. Leci. O, zrób mu. O. Idzie.
Idzie do ciebie, zobacz.
Chodź. Idziesz do niego? Nie, idziesz?
Adrian, nie wolno.
<laughs> Nie wolno. A tam robi mała lwica.
Zobacz. Jezu.
Wow, lew!
Jezu, on się chyba zesika zaraz ze szczęścia, że widzi to na żywo.
Widzisz? Ale
A jaki duży, co?
jest tych kuleczek lew taki. Wow. Halo, zrób papa.
Daj.
Schować i jest fajnie.
Daj tą torebkę, Adrian, mi.
Dalej osiołki, świnki, żółwie, dalej idziemy.
Dziękujemy.
Proszę.
O, jaka malutka. Adrian, idźcie do tej malutkiej tam, zobacz, jaka malutka.
Tam jeszcze dwie, trzy takie.
No, jaka słodka, Boże.
Tu, woreczek do tego czarnego worka.
Tak. Magda się podoba.
A w jednym z dziubem będzie latać po całym tym?
Pushing up, breaking open the surface. In the eye of the
Dobra, Alanek, tutaj już nie jedź. Stop! Stop!
Nie dobra, o, i teraz skręcaj. Mocno, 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 trzymaj, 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 trzymaj.
Stop!
Trzymaj, trzymaj, mocno, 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 mocno. Dobra. Nie bój się, z tego nie spadniesz, Alanek. No, chyba dobrze jest. <laughs> Gdzie on jest?
Po tylu emocjach przyszliśmy coś zjeść. O. Wypiłeś? Tak? Postaw, postaw. Jeszcze nie wypiłeś? Dobrze. Zobaczymy, czy będziemy tu jeść, bo zobaczymy, jak długo trzeba będzie czekać. Bo jest bardzo dużo ludzi.